Zasługujesz, synku, na drugą szansę. Takie pierdoły reżyser tego filmu musiał słyszeć wiele razy, jak był dzieckiem, bo pewnego dnia tak się uparł, że dostał szansę na zrobienie po raz drugi tego samego filmu, który zrobił już raz wcześniej w dwa tysiące czternastym roku. I tak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dostaliśmy ten film. Problem jest taki, że ten film pierwszy z dwa tysiące czternastego roku był całkiem fajny. Więc po co? Malum. W języku angielskim jest takie fajne określenie closure, które chyba nie ma odpowiednika w języku polskim. Oznacza ono zamknięcie jakiegoś emocjonalnego etapu w życiu, możliwe, że nawet traumatycznego. No i takie zamknięcie może być trudne, kiedy wiemy, że coś się kończy na zawsze, ale z drugiej strony w przypadku emocjonalnych wydarzeń czy traum jest niezbędne, żeby te traumy przepracować i móc kontynuować życie normalnie. Na przykład bohaterka tego filmu, Jessica, grana przez Jessicę Sulę, nie może zamknąć w swoim życiu etapu śmierci swojego ojca. Jej ojciec był gliną. Czy mówi się jeszcze glina? To brzmi jak taki, jak z lat siedemdziesiątych. Mm. Zły glina, brudny Harry, wraca na miasto zabić mm, rzezimieszków. Tak czy siak jej ojciec wsadził do więzienia, czy złapał, no właściwie złapał i wsadził do aresztu e, przywódcę kultu religijnego i w dniu, tudzież w nocy, kiedy go złapał, na posterunku zabił kilku swoich kolegów, o ile nie prawie wszystkich, którzy tam byli, i zabił też siebie. I ona nigdy nie wiedziała dlaczego. I to jest coś, co Jessica zawsze trapiło i nie pozwalało jej przejść dalej w życiu. I w tym filmie ona szuka właśnie takiego closure. Czy ja się poplułem? Jessica poszła w ślady ojca, została policjantką i kiedy już dostała się do aktywnej służby, ten pamiętny posterunek policji, na którym jej ojciec dokonał tych strasznych e, zbrodni, jest do likwidacji, do wyburzenia. Została do odbycia jedna ostatnia nocna zmiana, którą świeżo upieczona policjantka bierze na ochotnika. No, a dalej to już jest totalny rozpierdol. Hej ty, jeśli jeszcze nie subujesz mojego kanału, to to chyba jest dobry moment, żebym ja dał tobie znać, jak możesz mi się odwdzięczyć. Każdy sub, łapka w górę czy komentarz pod jednym z moich filmów daje mi większą szansę na przebicie się przez bezlitosny algorytm YouTube'a i dotarcie z moim kanałem do większej ilości osób. Więc jeśli ta recenzja tobie się spodoba, to już wiesz, jak możesz mi się odwdzięczyć. Jedziemy dalej. Jessica znajduje na tej nocnej zmianie dużo więcej niż chciała. Myślę, że gdyby mogła spojrzeć wstecz i zobaczyć, co tam znalazła, jak wygląda to jej zamknięcie, to podziękowałaby serdecznie za cały ten szajs i wyjechała w Bieszczady. Scenariusz tu jest dosyć prosty, skupia się na bohaterce i tak naprawdę skonstruowany jest wokół tego, żeby dać jej bardzo mocną motywację do działania, częściowo po to, żeby uzasadnić jej czasem Mega głupie decyzje. Straumatyzowana Jessica, zaślepiona pragnieniem odkrycia prawdy i prawdopodobnie też przyćpana grzybem rosnącym wszędzie na suficie w tym posterunku, no nie jest w tym filmie przykładem najbardziej racjonalnie myślącej osoby. I myślę, że niektórym z was będzie to przeszkadzało, jeśli będziecie brali tej decyzję na klatę, tak jak je widać, i nie będziecie brali pod uwagę jej, no pod koniec filmu to już klinicznego stanu psychicznego. Swoją drogą, znajdziecie mnie też na Instagramie, TikToku i Facebooku pod nickiem O M B Horror, więc wbijajcie tam i pogadajmy tam o horrorach. A więc motywacja głównej bohaterki no jest bardzo wyraźna i czytelna, ale zamiast ją jakoś eksplorować na ekranie, to jest tak naprawdę użyta do tego, żeby popychać scenariusz o kroczek do przodu. Co prawda jest kilka scen, w których aktorka miała okazję jakoś uzewnętrznić te emocje, dylematy, walkę wewnętrzną, ale było to potraktowane w całym scenariuszu na tyle symbolicznie, że trochę sprawiało wrażenie, jakby ktoś to wrzucił, żeby nie było głupio, że zapomnieliśmy o tym. Ale mówiąc szczerze, nie bardzo mi to przeszkadzało, bo, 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 bo... Co mam poradzić, w tym sezonie non-stop jestem na coś chory, tym razem jest to gardło. Stąd ten mój dzisiejszy aksamitny głos. Choć dużo mniej oparty na klimacie, atmosferze i domysłach niż pierwowzór, Malum dowozi bardzo dużą dawkę krwi, grozy, horroru, brutalności, czystego zła. Dobre jumpscary, pomysłowe straszaki i fajne granie ciszą i ciemnością sprawiły, że naprawdę kilka razy podskoczyłem na tym filmie, a sekwencja z knurem ugłaskała moje serduszko. I w tym filmie jest trochę tych postaci okultystów i można powiedzieć, że są no bardzo przerysowani, wręcz tacy teatralni. No i może to komuś przeszkadzać, ale biorąc pod uwagę, że z ich perspektywy stoją u progu Armageddonu albo wręcz odrodzenia, to mają wszystko totalnie w pompie i po prostu prąd do przodu i dla mnie to fajnie potęgowało po prostu ich obłęd. To trochę tak jak kiedy w dwadzieścia osiem dni później wprowadzili zombiaki po raz pierwszy, które nie idą ślamazarnie, tylko napieprzają do przodu z całej epy. A ten efekt tak naprawdę potęguje strona techniczna tego filmu, która wydaje mi się jest na bardzo dobrym poziomie. I zdjęcia, i światło, i, i koloryzacja też jest bardzo fajna, kontrasty i w ogóle barwy fajnie tutaj grają. Oprawa dźwiękowa jest spoko, chociaż nic mnie tam jakoś... Efekty dźwiękowe są super. Muzyka, powiem szczerze, nawet nie pamiętam, czy jakaś była. Tak czy siak, cała oprawa techniczna naprawdę potęguje ten gore, chamstwo i zło i myślę, że dzięki niej też dużo fajniej się ten film ogląda. No bo kurde, wszyscy wiemy, że film może być fajny i mieć fajny scenariusz, mieć fajne postaci, nawet może być fajny aktor, ale jak są sprawy techniczne spieprzone, to się to po prostu źle ogląda, jak jest zły montaż, dziwne światła, scenografia parszywa i tak dalej. Tutaj wszystko się zgadza, szczególnie moim zdaniem, jeśli będziecie to oglądali, to zwróćcie uwagę na montaż. Jest bardzo dobry. Gra jak dodatkowy aktor niemalże momentami. Pierwowzór tego filmu miał tytuł Ostatnia Zmiana i przyznaję, bardzo mi się podobał. Zresztą Malum też bardzo mi się podobał. Nawet zamieściłem go w swojej topce najlepszych horrorów dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oba filmy, mimo wszystko, nie są tym samym filmem. Myślę, że różnica w budżecie, ale też pewnie jakiś czas na przemyślenia i przede wszystkim feedback od widzów, który reżyser zgarnął od swojego oryginalnego dzieła, spowodowały, że ten nowszy film, czyli Malum, e, chociaż opowiada tą samą historię zasadniczą, to jest innym filmem. Ma dużo więcej dobranych, albo właściwie wprowadzonych nowych środków narracyjnych, nowych scen, nowych historii, backgroundu i tak dalej. Także te pieniądze nie poszły tylko w efekty specjalne, czy właśnie zdjęcia i tak dalej, i tak dalej, tylko w zmianę scenariusza, w zmianę narracji. I z jednej strony to jest fajne, bo opowiada całą historię. Z drugiej strony, w ostatniej zmianie mogliśmy się domyślać, zakładać, wyobraźnia pracowała i trochę nasz strach mógł się sam napędzać przez to, no, że po prostu nie mieli hajsu, żeby opowiedzieć trochę więcej, zatrudnić więcej aktorów, czy z-, nagrywać większej ilości lokacji. I tak trochę na dwoje baba wróżyła. Muszę jeszcze wrzucić małego albo dużego heheszka.
Na rany Chrystusa.
Trochę zespoiluję, ale nie aż tak dużo. W pewnym momencie w tym filmie pojawia się postać nadprzyrodzona, którą bardzo dobrze widać, nie jest schowana w cieniu, i chyba poszło na nią całkiem sporo budżetu. I wygląda tak źle. I jest takim leszczem. Wygląda przekomicznie. Na szczęście nie ma tej postaci dużo, ale jak weszła na ekran... Serio, ten film ocieka złem, zbrodnią i bezwzględną brutalnością, ale jak zobaczyłem tę postać, to prychłem. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Malum nie jest wolny od wad. Można powiedzieć, że nawet się z nimi bardzo lubi. Sceny dodane względem oryginału wyjaśniają lore tego świata, ale w praktyce odejmują mu trochę magii i czynią go bardziej prostym. Na szczęście gore, okultyzm i bezkompromisowość nie zawiodły, i knur dowiózł ponad wszystko i to jest takie solidne osiem na dziesięć. Moim zdaniem jedna z lepszych pozycji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. A jak wy? Widzieliście ten film? Macie zamiar go obejrzeć? Jeśli jesteście po seansie, wbijajcie w komentarze i pogadajmy o horrorach. A, no i jeśli widzieliście ostatnią zmianę, czyli pierwowzór Maluma, też dajcie znać, czy wam się podobała. Nareczka.